Wkraczam w najlepszy etap swojego życia. W pewny siebie sposób wkraczam w najlepszy etap swojego życia. To, co za niedługo wydarzy się w moim życiu, przekracza moje najśmielsze oczekiwania. Stawiam krok w kierunku lepszej przyszłości. Z łatwością wchodzę w najlepszy etap swojego życia. Życie przynosi mi coraz więcej okazji do działania. Obecnie każdy dzień pozwala stawać mi się coraz lepszą osobą. Zmiana zdania, by wkroczyć na lepszy etap życia, jest moją potężną siłą. Wchodzę na nowy etap i wykonuję krok, który pozwoli stać mi się szczęśliwym człowiekiem. Każdego dnia pojawiają się rzeczy, które sprawiają, że moje życie staje się lepsze. Kocham swoje życie. Kocham etap, w który obecnie wchodzę. Etap złości oraz lenistwa zostawiam daleko za sobą. Jestem zakochany w tym, kim się staję. Jestem szczęśliwy za to, kim się staję. Nie mogę napatrzyć się na osobę, którą się staję. Staję się najlepszą wersją samego siebie. To, w co wkraczam, pozwala stać mi się najlepszą wersją samego siebie. Kontroluję swoje życie. Odrzucam wszystko, co negatywne, a przyciągam tylko to, co pozytywne. Etap, w który wkraczam, na zawsze zmieni moje życie. Zostałem obdarowany nieskończonymi umiejętnościami, które doskonale. Kocham wkraczać w najlepszy etap mojego życia. Uwielbiam etap, w który wkraczam. Jestem wdzięczny za to, co dostaję od życia. Z każdym dniem czuję się swobodniej w tym, co robię. Wszystkie moje cele z łatwością się spełniają. Etap, w który wchodzę, zapewnia mi obfitość na każdym kroku. Moje życie od teraz jest przepełnione obfitością. W nowym etapie nie potrzebuję innej osoby, aby odczuwać szczęście. Od teraz zasługuję na dostatek i dobrobyt we wszystkich jego formach. W bardzo pewny siebie sposób wchodzę w nowy etap. Jestem wdzięczny za wszystkie rzeczy, które przychodzą do mojego życia. Doceniam możliwości, jakie dał mi wszechświat. Każdego dnia poprawiam swoje życie i rozwijam ogromny potencjał, który posiadam. Wraz z moimi nowymi myślami pojawiają się ogromne możliwości. Czuję potężną siłę, odkąd wkraczam w nowy etap mojego życia.
Odkąd wkraczam w nowy etap w moim życiu, dzieją się niezwykłe rzeczy. Dopiero teraz rozpoczynam życie pełne mocy. Wierzę, że zasługuję na wszystko, czego pragnę. Cały czas rosnę i się rozwijam. Na nowym etapie mojego życia pojawiają się tylko pozytywne rzeczy w postaci szczęścia, zdrowia oraz pieniędzy. Kocham siebie bezwarunkowo i miłość ta pozwala stać mi się lepszą osobą. Na nowym etapie życia postanawiam nie krytykować siebie za ewentualne porażki związane z podejmowaniem działania. Na nowym etapie mojego życia podejmuję pewne działania i robię to, co mam do zrobienia mimo opinii innych. Na nowym etapie życia przestaję bać się krytyki oraz odmowy, bo wiem, że jest częścią mojego życia. Na nowym etapie mojego życia otaczam się tylko pozytywnymi ludźmi. Od teraz wiem, że wszystko, co stanie się moim celem, jest możliwe do zrealizowania. Moja zdolność do sprostania wyzwaniom staje się nieograniczona. Każdego dnia jestem wdzięczny za życie, które dostałem. Wszystko, co mówię, zamienia się w czyny. Żyję w najbardziej niesamowitym etapie mojego życia. Jestem otwarty na nowe wyzwania oraz doświadczenia. Moje życie staje się tak niezwykłe. Uwielbiam uczucie wchodzenia na nową ścieżkę mojego życia. To, kim się stanę, przerasta moje najśmielsze oczekiwania. Wchodzę w najlepszy etap mojego życia z ogromną łatwością. Moje życie staje się coraz lepsze, przez co czuję się znakomicie. Wierzę, że zasługuję na lepsze życie. Jestem wart wszystkiego, co najlepsze, dlatego podejmuję decyzję o wkroczeniu w nowy etap. Wchodzę na nowy etap życia, gdzie postanawiam kreować szczęście. Jestem otwarty na każde nowe doświadczenie, które pojawi się na mojej drodze. Dotrzymuję danego sobie słowa i wkraczam w nowy etap pełny obfitości. Stawiam krok w kierunku lepszej przyszłości. Z łatwością wchodzę w najlepszy etap swojego życia. Zmiana zdania, by wkroczyć na lepszy etap życia, jest moją potężną siłą. Wchodzę w nowy etap i wykonuję krok, który pozwoli stać mi się szczęśliwym człowiekiem. Wszystkie moje cele z łatwością się spełniają. Etap, w który wchodzę, zapewnia mi obfitość na każdym kroku. Każdego dnia poprawiam swoje życie i rozwijam ogromny potencjał, który posiadam. Wraz z moimi nowymi myślami pojawiają się ogromne możliwości. Moje życie staje się tak niezwykłe. Uwielbiam uczucie wchodzenia na nową ścieżkę mojego życia.
Moje życie od teraz jest przepełnione obfitością. Na nowym etapie życia nie potrzebuję innej osoby, aby odczuwać szczęście. Kocham wkraczać w najlepszy etap swojego życia. Uwielbiam etap, w który wkraczam. Nie mogę napatrzeć się na osobę, którą się staję. Staję się najlepszą wersją siebie. Czuję potężną siłę, odkąd wkraczam w nowy etap mojego życia. Odkąd wkraczam w nowy etap w moim życiu, dzieją się niezwykłe rzeczy. Moja zdolność do sprostania wyzwaniom staje się nieograniczona. Każdego dnia jestem wdzięczny za życie, które dostałem. Życie przynosi mi coraz więcej okazji do działania. Obecnie każdy dzień pozwala stawać mi się coraz lepszą osobą. Cały czas rosnę i się rozwijam. Na nowym etapie mojego życia pojawiają się tylko pozytywne rzeczy w postaci szczęścia, zdrowia oraz pieniędzy. Dotrzymuję danego sobie słowa i wkraczam w nowy etap pełny obfitości. Nie mogę się doczekać jutra i możliwości, które mnie czekają. Na nowym etapie życie dostarcza mi nieprawdopodobne pokłady energii. Jestem otwarty na nowe wyzwania oraz doświadczenia. Na nowym etapie mojego życia otaczam się tylko pozytywnymi ludźmi. To, kim się stanę, przerasta moje najśmielsze oczekiwania. Wchodzę w najlepszy etap w moim życiu z ogromną łatwością. Wszystko, co mówię, zamienia się w czyny. W nowym etapie mojego życia podejmuję pewne działania i robię to, co mam do zrobienia, mimo opinii innych. Jestem wdzięczny za wszystkie rzeczy, które przychodzą do mojego życia. Doceniam możliwości, jakie dał mi wszechświat. Etap, w który wkraczam, na zawsze zmieni moje życie. Zostałem obdarowany nieskończonymi umiejętnościami, które doskonalę. To, w co wkraczam, pozwala stać mi się najlepszą wersją samego siebie. Kontroluję swoje życie. Odrzucam wszystko, co negatywne, a przyciągam tylko to, co pozytywne. Jestem otwarty na każde nowe doświadczenie. Wiem, że zasługuję na lepsze życie. Od teraz zasługuję na dostatek i dobrobyt we wszystkich jego formach. W bardzo pewny siebie sposób wchodzę w nowy etap. Każdego dnia pojawiają się rzeczy, które sprawiają, że moje życie staje się lepsze. Kocham swoje życie. Jestem zakochany w tym, kim się staję. Jestem szczęśliwy za to, kim się staję. Jestem wart wszystkiego, co najlepsze, dlatego podejmuję decyzję o wkroczeniu w nowy etap.
Wchodzę w nowy etap życia, gdzie postanawiam kreować szczęście. Wszystko, co się dzieje teraz, dzieje się dla mojego dobra. Moje wysiłki są wspierane przez Wszechświat. Dopiero teraz rozpoczynam życie pełne mocy. Wierzę, że zasługuję na wszystko, czego pragnę. Kocham etap, w który obecnie wchodzę. Etap złości oraz lenistwa zostawiam daleko za sobą. Wkraczam w najlepszy etap swojego życia. To, co za niedługo wydarzy się w moim życiu, przekracza moje najśmielsze oczekiwania. Kocham siebie bezwarunkowo i miłość ta pozwala stać mi się lepszą osobą. Na nowym etapie życia postanawiam nie krytykować siebie za ewentualne porażki związane z podjęciem działania. Jestem wdzięczny za to, co dostaję od życia. Z każdym dniem czuję się swobodniej w tym, co robię. Dopiero teraz rozpoczynam życie pełne mocy. Moje życie od teraz jest przepełnione obfitością. Na nowym etapie życia nie potrzebuję innej osoby, aby odczuwać szczęście. Kocham wkraczać w najlepszy etap swojego życia. Wszystkie moje cele z łatwością się spełniają. Etap, w który wchodzę, zapewnia mi obfitość na każdym kroku. Etap złości oraz lenistwa zostawiam daleko za sobą. Wkraczam w najlepszy etap swojego życia. Jestem wdzięczny za wszystkie rzeczy, które przychodzą do mojego życia. Doceniam możliwości, jakie dał mi wszechświat. To, kim się stanę, przerasta moje najśmielsze oczekiwania. To, co za niedługo wydarzy się w moim życiu, przekracza moje najśmielsze oczekiwania. Każdego dnia pojawiają się rzeczy, które sprawiają, że moje życie staje się lepsze. Kocham swoje życie. Wraz z moimi nowymi myślami pojawiają się ogromne możliwości.